Hej siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak instalować aplikacje z nieznanych źródeł. Zapraszam.
In, yeah.
Więc tak, aby rozpocząć instalację, musimy wejść w menadżer aplikacji. Po kliknięciu ja już mam od razu włączone pamięć wewnętrzną, przeniosłem tu pliki, żeby po prostu, żeby, no, po prostu, żeby wam nie pokazywać moich prywatnych rzeczy. I tu mam instalkę przygotowaną. Musi być końcówka kropka app. I klikam instaluj. Po kliknięciu instaluj, u każdego jest inna animacja. U mnie idzie pasek. Czekamy. Czekamy chwilkę. Skanowanie w Xiaomi telefonach jest. I tak. Aplikacja została, nasza aplikacja została zainstalowana. Jest tutaj, udowodnię wam, że działa i wszystko jest w stu procentach sprawne. Więc dziękuję za obejrzenie odcinka. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Podziękowałbym również, podziękowałbym również za subskrypcję i zostawienie dzwoneczka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hejka.
I won't look back. Cause I won't look back.